Już od prawie czterech wieków ludzkość jest w stanie niemalże obsesji na punkcie proroctw szesnastowiecznego francuskiego astrologa i wróżbity Michela de Nostredame, lub jak nazywa się go po łacinie Nostradamusa. Zainteresowanie jego osobą wzmogło się niedawno po raz kolejny, gdy pojawiły się pogłoski, że zgodnie z jego zapowiedziami w dwa tysiące dwudziestym drugim roku ma dojść do trzeciej wojny światowej. Niedawno na łamach portalu InneMedium pisaliśmy o niektórych centuriach Nostradamusa, które miały odnosić się do przeszłości, a nawet obecnego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wówczas informowano o niedoborach żywności, ogólnoświatowej suszy, eksplozji meteorytu i dalszym rozwoju sztucznej inteligencji. Chociaż trudno jest określić dokładną datę któregokolwiek z tych zdarzeń, teraz pojawiła się nowa predykcja, zgodnie z którą Nostradamus przewidział nadejście poważnego konfliktu zbrojnego jeszcze tej wiosny, który dotrze aż do granicy Francji. Wśród centurii Nostradamusa odkryto dość niejasną sugestię, która w obecnym kontekście faktycznie może źle wróżyć przyszłości Europy. Zgodnie z jej treścią, Francja będzie musiała stawić czoła jakiemuś zagrożeniu z kierunku wschodniego. Niebieska głowa wyrządzi białej głowie tyle zła, ile Francja wyrządziła im dobra. Martwy na żaglowcu, wielmożny wisi na gałęzi. Gdy schwytają go jego ludzie, król zapyta za ile. Niektórzy odbierają to jako zapowiedź dalszej ekspansji armii rosyjskiej aż do granicy Francji. Jak widzicie, nie ma tam ani wzmianki o dacie lub czymkolwiek, co mogłoby wskazywać, że dojdzie do tego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Nie wypada nie wspomnieć tu jednak słów Bobby'ego Shillera, a więc jednego z najbardziej aktywnych interpretatorów Nostradamusa, który jeszcze w zeszłym roku ostrzegał, że zgodnie z centuriami dojdzie do ogromnej i długiej wojny, która potrwa od dwudziestu pięciu do dwudziestu dziewięciu lat i po której nastąpią mniejsze konflikty, które dodatkowo podzielą Europę. Warto więc zadać pytanie, czy jest się czego obawiać. Powróćmy więc na moment na Ziemię. Nim się obejrzymy, minie czterysta lat, od kiedy Nostradamus opublikował swoją słynną księgę Les Prophéties. Jego czterowiersze pozostają popularne, mimo iż wiele z przypisywanych mu predykcji nigdy się nie spełniło. Zdarzały się oczywiście sytuacje takie jak słynny wielki pożar Londynu z siedemnastego wieku albo dojście do władzy Adolfa Hitlera, kiedy to słowa Nostradamusa były aż nader konkretne.
W przeważającej liczbie przypadków nawet ci, którzy popierają teorię o mistycznych zdolnościach Nostradamusa, mają jednak trudności z uzgodnieniem, która z interpretacji opisuje naszą przyszłość. Dobrym przykładem są chociażby przepowiednie dotyczące rzekomo eksplozji bomby atomowej w Hiroshimie i Nagasaki, zamachów z jedenastego września lub zabójstwa prezydenta U S A Johna Kennedy'ego. Centurie to w znacznej większości jedynie niejasne wzmianki, które często można dopasować do sytuacji historycznej. Niezależnie od tego, czy Nostradamus widział przyszłość, jego teksty nigdy nie były wystarczająco jasne, aby wyciągać na ich podstawie prognozy na nadchodzące lata. Można co najwyżej głowić się nad przeszłymi wydarzeniami i rozważać, czy to właśnie o nich mówił słynny jasnowidz.